Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z wielkimi cudami kosmetycznymi, jakich jeszcze nie było. Mam tutaj do przedstawienia różne produkty w różnych potrzebach, do różnych potrzeb skóry. Zdecydowanie mam tutaj fantastyczne serum przeciwtrądzikowe, przegenialną piankę do układania włosów, przegenialny peeling do ciała, przegenialne serum do skóry wrażliwej i naczynkowej, przegenialny kwas hialuronowy, nawilżacz. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Także rozpocznę temat od serum antytrądzikowego, które będzie fantastyczne do stosowania zarówno w dziennej, jak i w nocnej pielęgnacji. Jest to serum o bardzo intensywnych właściwościach przeciwzapalnych, hamujących pojawianie się kolejnych zmian trądzikowych, silnie wyciszających i łagodzących. Jest to nasza polska firma Uzdrovisco, roślinnie aktywne serum przeciw niedoskonałościom. Produkt prezentuje się w taki oto sposób, kosztuje do pięćdziesięciu złotych. W składzie tego produktu znajdziecie cicę, czyli wąkrotkę azjatycką o intensywnych właściwościach kojących, wyciszających. Mamy tutaj ramnozę, która dodatkowo działa silnie przeciwzmarszczkowo i przeciwzapalnie. Mamy tutaj wyciąg z fiołka, mamy tutaj niacynamid, mamy bogactwo składników przeciwzapalnych i ten kosmetyk jak najbardziej może być stosowany w dziennej, jak i w nocnej pielęgnacji. Oprócz właściwości intensywnych przeciwtrądzikowych wykazuje on właściwości również prewencyjne, przeciwzmarszczkowe, regulujące nadmierny łojotok, jak i również świetnie nawilżające skórę. Także jak najbardziej nasza polska firma Uzdrovisco, cud kosmetyczny dla skóry bardzo tłustej, trądzikowej, śmiało Wam go mogę zarekomendować. Następny produkt, który stosuję od jakiegoś już czasu i muszę Wam go zdecydowanie zarekomendować. Ja ten produkt stosuję na wilgotne bądź na suche włosy, później je oczywiście suszę suszarką. Jest to Oblepikha Siberica Styling Mousse, jest to pianka naturalna do układania włosów. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Naprawdę niewielka ilość wystarczy na optymalne pokrycie włosów. Fantastyczna, przegenialna pianka do układania włosów, która trzyma kształt, nie skleja nadmiernie włosów, nie wysusza włosów. Fantastyczna, elastyczna nawet, nawet tutaj jestem w stanie rzeknąć, pianka do układania włosów, do modelowania włosów. Fantastyczny produkt, włosy są po nim takie gładziutkie, takie wygładzone, mniej się puszą, także jak najbardziej fantastyczny produkt do stylizacji włosów. Pytaliście mnie wielokrotnie o dobry stylizator do włosów. Jak najbardziej tą piankę z Oblepikha Siberica, czyli z Natura Siberiki, mogę Wam śmiało zarekomendować. Koszt do trzydziestu pięciu złotych. Następny cud kosmetyczny i ten kosmetyk tak pachnie przegenialnie i on ma taką bardzo, bardzo gęstą konsystencję, że niewielka ilość wystarczy na optymalne pokrycie skóry ciała. Ja ten produkt już zużyłem trzy czy cztery razy, ja już go kocham. Za intensywne złuszczanie skóry ciała, za fantastyczne nawilżenie skóry ciała, za brak obklejenia, oblepienia skóry na przykład nadmierną olejową warstwą. Po prostu to jest magia. Złuszczanie i mega nawilżanie skóry. Jest to skrab do ciała miodowy z Oblepikha Siberica, czyli z Natura Siberica. Produkt prezentuje się w taki oto sposób.
Kosztuje do trzydziestu pięciu złotych. Fantastyczny peeling do ciała, który złuszcza, mega nawilża skórę, mega ją wygładza i pozostawia przegenialny taki słodki, ciasteczkowy zapach na skórze. Jest to produkt po prostu przegenialnie złuszczający skórę ciała, jak i również fantastycznie ją nawilżający. Także produkt jest warty uwagi, warty zainteresowania i warty swojej ceny. To jest coś genialnego, to jest coś cudownego, to jest coś rewelacyjnego. Jeżeli poszukujecie bardzo mocnego zdzieraka do ciała, to jak najbardziej, ale na przykład jeżeli nie lubicie stosować balsamów do ciała, no to tutaj mamy takie dwa w jednym. Złuszczanie i intensywne nawilżanie skóry. Także jak najbardziej fantastyczny kosmetyk, śmiało ze szczerego serduszka mogę Wam go zarekomendować na spokojnie. Fantastyczny, mega wydajny kosmetyk, kolejny cud kosmetyczny z Oblepiki Siberiki. Ja po prostu mega się przekonuję do tych kosmetyków. Są bardzo tanie, esencjonalne składowo, skuteczne, robią to, co mają robić, no po prostu prawdziwa rewelacja. Następny cud kosmetyczny do trzydziestu złotych o pojemności stu mililitrów, jest to Mohani, aktywne serum, jeden procent kwasu hialuronowego, doskonałe nawilżenie. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Jest to czysty humektant, czysty kwas hialuronowy. Po jego zastosowaniu natychmiast aplikujecie krem pielęgnacyjny, kwas hialuronowy aplikujecie na mokrą skórę od toniku, bądź na przykład jeszcze po kwasie hialuronowym możecie zaaplikować dodatkowe serum do twarzy, ponieważ kwas hialuronowy, mimo tego, że działa powierzchownie, to on jest przegenialnym nośnikiem przenikania innych substancji zaaplikowanych po kwasie hialuronowym. Fantastyczny nawadniacz, nawilżacz skóry dla każdego typu skóry, także jak najbardziej sto mililitrów do trzydziestu dwóch do trzech złotych maksymalnie, także jak najbardziej. Ja mam tutaj stężenie jednoprocentowe kwasu hialuronowego i to stężenie nie ma jakiegokolwiek znaczenia, ponieważ kwas hialuronowy tak czy siak sam w sobie działa powierzchownie, nawilżająco, nawadniająco, także jak najbardziej ten kosmetyk jest po prostu cudem kosmetycznym, ze szczerego serduszka również Wam go rekomenduję. I następny produkt, który Wam zarekomenduję, również z polskiej firmy Mohani, jest to serum do twarzy z dziesięcioprocentowym stężeniem kwasu laktobionowego do skóry dojrzałej i problematycznej, wygładzenie i rozjaśnienie. Kwas laktobionowy, ponieważ nie jest to kwas A H, tylko kwas P H A, czyli bardzo, bardzo delikatny kwas, który działa wyciszająco na naczynka, na zaczerwienienie, łagodzi trądzik różowaty, łagodzi nadmierne podrażnienie skóry i bardzo, ale to bardzo, bardzo delikatnie złuszcza, również odnawia komórki skóry. Fantastyczny kosmetyk, on kosztuje do czterdziestu pięciu złotych. Jest to produkt, który przy mojej bardzo suchej skórze sprawdza się przegenialnie. Mega nawilża, wygładza, odnawia, rozświetla, rozpromienia skórę. I tutaj właśnie mamy kwas laktobionowy, który jest idealnym, najlepszym kwasem dla skór bardzo wrażliwych, podrażnionych, naczynkowych, z trądzikiem różowatym bądź z trwałym rumieniem, bądź uwrażliwioną skórą. Fantastyczny kosmetyk od firmy Mohani, kosztuje grosze, ponieważ on nie kosztuje dwieście, trzysta, czterysta złotych.
Skład ma przegenialny i jest to idealny produkt do stosowania w nocnej pielęgnacji. Konsystencja tego produktu jest bardzo lekka, produkt bardzo szybko się w skórę wchłania, zero tłustej, lepkiej, obklejonej warstwy, jest praktycznie na skórze niewyczuwalne. Także jak najbardziej to serum, no to jest po prostu cud kosmetyczny, jakiego nie było, ponieważ mamy tutaj maksymalne stężenie kwasu laktobionowego, mamy tutaj efektywność działania kojącego, łagodzącego, regulującego i odnawiającego. Także jak najbardziej nie pozostaje mi nic innego, jak Wam tylko zarekomendować ten cud kosmetyczny. Także moje kochane skarby, na dzisiaj to tyle. Pięć ogromnych cudów kosmetycznych, kosmetyków, które są warte wszystkiego, warte uwagi, warte zainteresowania, warte swojej ceny, warte posiadania. Krótka piłka, przegenialne składy, maksymalne stężenia substancji aktywnych, działanie ukierunkowane na każdy problem skóry, fantastyczna pianka do układania włosów, genialny peeling do ciała, serum antytrądzikowe, serum do skóry wrażliwej, kwas hialuronowy, multum wielkich cudów kosmetycznych, jakich nadzwyczajniej w świecie jeszcze nie było. Także jeżeli Wam się ten film podobał, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do następnego. Buziaczek wielki, hej!